Audycja powstała w Radiu Warszawa sto sześć i dwa F M. Lubisz nas słuchać? Wejdź na w w w kropka radio warszawa kropka com kropka p l i wspieraj.
Z Ewangelii Świętego Mateusza. Po powrocie Jezusa z krainy Gadareńczyków podeszli do Niego uczniowie Jana i zapytali: Dlaczego my i faryzeusze dużo pościmy, twoi zaś uczniowie nie poszczą? Jezus im rzekł: Czy goście weselni mogą się smucić, dopóki Pan młody jest z nimi? Lecz przyjdzie czas, kiedy zabiorą im Pana młodego, a wtedy będą pościć.
Czy Jezus mówił nam, że mamy nie pościć, że podejmowanie postów i umartwień to faryzeizm? Zdecydowanie nie. Pan Jezus w tym fragmencie broni swoich uczniów, ukazując, że oni są wspólnotą zebraną wokół Zbawiciela. Jezus nazywa siebie Panem Młodym, korzystając z biblijnego obrazu zaślubin. Ludzkość przez Kościół ma zjednoczyć się z Bogiem i to zjednoczenie jest nazywane zaślubinami. Stąd my, którzy przeżywamy teraz w Kościele okres Wielkiego Postu, powinniśmy pamiętać, że wszelkie nasze postanowienia i praktyki podejmujemy ze względu na Jezusa i z Nim dobrze jest je przeżywać. To ze względu na Zbawiciela teraz pościmy, ale za kilka tygodni, wspominając Jego zwycięstwo nad śmiercią, będziemy cieszyć się, świętować i radować.
Radio Warszawa tworzy program dzięki wsparciu finansowemu słuchaczy. Jeśli podobała Ci się ta audycja, wejdź na w w w kropka wspieraj radio warszawa kropka com kropka p l i dołącz do grona darczyńców.